Hej, witajcie w kolejnym odcinku. Dzisiaj przychodzę do Was z takim miksem zdrapkowym za 44 zł i mamy dwie zdrapeczki Lucky 7, jedną sztukę szalonych zakupów, dwa razy moje 7-7, jedną ekstra pensję i skusiłem się na grę o milion. Dawno już jej nie drapałam, a miałam dosyć szczęścia do tych zdrapek. No i dobra, nie przedłużając, zacznijmy sobie od tych maluszków. Mamy zdrapeczkę z numerem 15 i 11. No to zacznijmy sobie od tej jedenastki. I tak, w bonusie potrzebujemy podkowę, a jest księżyc. A wygrywające liczby mamy 24 i 30. A mamy tak 15, 25, 16, 12, 23, 29, 21 i 22. Także ta zdrapeczka jest przegrana. Bierzemy drugą sztukę. W bonusie mamy tym razem kwiatuszka, a wygrywające liczby mamy 28 i 26. No i tak, mamy 22, 12, 14, 29, 25, 11, 19 i 15. Także Lucky 7 dzisiaj niestety się nie sprawdziło. Zdrapmy sobie może teraz moje 7-7. W bonusie potrzebujemy gwiazdkę, a mamy kwiatuszka. Dobra. A szukamy takich liczb jak 29, 32, 22 i jedyneczka. Ok, no i szukamy. Mamy tak 31, 34, 14, 27, 20, 12, 23, 3, 8 i ostatnia liczba mamy dwójkę. Także tutaj mamy zdrapeczkę przegraną. Mamy kontrolne PM. Dobra. To może teraz zdrapmy sobie szalone zakupy. W bonusie pierwszym musimy znaleźć kwotę, a mamy kufer. A w bonusie drugim mamy plik, ale niestety bez wygranej. No dobra. A wygrywające liczby mamy tak: 33, 28, 9 i 29. A mamy tak: 11, 34, 8, 26, 39, 4, 7, 27, 17 i na koniec mamy 32. Także tutaj również pechowo mamy kontrolne SP. Dobra, to może teraz zdrapmy sobie ekstra pensję. <clears throat> Tym razem szukamy takich liczb jak 11, 24, 16 <clears throat> i 9. A mamy tak, napis ekstra pensja, 15, 13, 35, 34, 17, 7, 6, 29 i 23. No, coś mi się wydaje, że cała nadzieja będzie w tej grze o milion, ale ogólnie odcinek nie zapowiada się za ciekawie. Dobra, kolejna sztuka moje 7-7. W bonusie tym razem mamy co? Sanie chyba, czy co to jest? A, garnek. No dobra. A wygrywające liczby mamy tak: 1, 24, 14 i 34. No i szukamy. Mamy na dzień dobry siódemeczkę, więc wreszcie jest jakaś wygrana. Dalej mamy 8, 26, 23, 6, 12, 16, 21, 35 i na koniec mamy dwójkę. No dobra, także mamy wygraną pod siódemką i jest to zapewne 5 zł. Tak, dokładnie, także mamy chociaż ten jeden zwrocik. Ok. No i co, została nam na koniec gra o milion. Także co? Jedziemy z tematem chyba. No dobra, no to zaczynamy. Gra pierwsza. Szukamy liczby 30. A mamy tak: 32, 25, 46, 7 i jest korona. Także super, będzie draping uratowany. Jedziemy z grą drugą. Mamy 41, No i tak, tutaj mamy 13, 42, 49, dycha i 14. Dobra, gra trzecia. Szukamy dziewiętnastki, a mamy tak 12, 18, 28, 34 i 47. Gra czwarta. Szukamy czwórki, a mamy 36, 6, 15, 3 i 17. No i gra piąta została, szukamy 39. Mamy tak 21, 22, 11, 31 i na koniec 37. No dobra, także wygraną mamy tylko tutaj w koronie. I co my tutaj mamy? Dwie dyszki. No dobra, słuchajcie. Także zdrapeczka się zwróciła. Mamy kontrolne S. Nie mam pojęcia, czy to oznacza właśnie 20 zł, ale najwyraźniej tak. No dobra, także zapraszam Was do podsumowania. No dobra, także podsumowując, tutaj mamy zdrapki przegrane. Na dzisiejszym odcinku wygrały tylko dwie zdrapeczki, moje 7-7 i gra o milion. I wygraliśmy tak, tutaj mamy 5 zł, a tutaj mamy 20, czyli 25 zł. Z 44, no to powiedzmy, że no jest ok, myślę. Taki nieduży, niemały minus, akceptowalny, myślę. Jak na moje szczęście to nie tak źle, zawsze mogło być gorzej. No dobra, słuchajcie, także dzięki za uwagę. No i oczywiście bardzo serdecznie Was pozdrawiam. Cześć!